Witam! Jest! Eee, <laughs> no, stałem się szczęśliwym posiadaczem czegoś takiego. Mm. Zajrzy, zaglądałem do środka już, oczywiście, bo przecież bym nie wytrzymał, ale nie rozpakowywałem tak do końca, bo nie miałem czasu, tak? Jestem właścicielem od przedwczoraj. E, wczoraj nie miałem czasu, dzisiaj żona w pracy, więc mogę wam nagrać. E, pralka chodzi tam w tle, więc chyba nie będzie wam przeszkadzać. Poza tym to jest test w domu, to nie jest, ja nie jestem Zenon, ani jakiś tam Paweł, ani jakiś inny, nie jestem związany z żadną firmą, więc chwalić będę, ale będę też narzekał, bo już wyczaiłem pewne, pewne sprawy, które mi się nie podobają. E, lampa na pewno jest dobra, e, bo to jest powiedzmy nie tam Rolls Royce wśród e, oświetlenia akwariowego, ale no jest jedną z tych, z tych lepszych powiedzmy firm, która produkuje oświetlenie. Ale, no ale ja zawsze mam jakieś ale. Dobra, co mamy? Mamy lampę, mamy e, Wi-Fi Motaker, kurde, po norwesku. E, ten, do którego będę mógł się pobawić e, telefonem komórkowym. No i oczywiście zasilacz, nie? E, dobra, to potem. E, zasilacz już też oczywiście rozpakowywałem. E, kabelki. I już wam powiem tak, na pierwszy rzut oka zasilacz jest dużo mniejszy niż ten stary, bo oczywiście ja mam e, starszego brata Maspexa i tamten zasilacz jest potężny. Tu jest taki, no też nie należy do małych, nie, nie jest to jakiś tam driver do L E D-ów e, kupiony w Leroy Merlin czy Castoramie, ale e, no jest mniejszy, nie? Jest mniejszy. Ma wiatraczek, tam był z tyłu wiatraczek już zamontowany do chłodzenia. Jest inna budowa, widocznie nowocześniejsza, może udało im się to trochę po prostu z, zmniejszyć. A nie wiem, czy będzie krócej służył, czy będzie dłużej służył, ale no, no jest. No tak wygląda. Tak wygląda zasilacz. Eee, wejście sto osiemdziesiąt dwieście sześćdziesiąt cztery. Wyjście to jest na pewno jakieś tam... Aha, wyjście dwadzieścia cztery trzydzieści woltów stałe. Moc trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt watów. trzysta pięćdziesiąt wacików. Dobra.
Aha, jakieś chyba nóżki. E, nóżki do przyklejenia. Można to powiesić. Jak widać, są dziureczki do powieszenia gdzieś na ścianie, w pionie. E, może i rzeczywiście powieszę to w szafce. Dobra, odkładamy zasilacz. Odkładamy zasilacz, przewodziki odkładamy. Eee, tak, do Wi-Fi. Dobra, woreczek, bo ja już rozpakowywałem, mówię wam, że już zaglądałem. Tak to wygląda. Ładowarka do telefonu. <laughs> Ładowarka do telefonu i zwykły, zwykły router. Zwykły router. Włączy, z włączeniem i parowaniem e, też, też można to powiesić. Ma taki wieszaczek na śrubeczki do przykręcenia. E, aha, wkłada się i wciska. Wieszamy w ten sposób. Zawieszamy, wciskamy i wisi nam na ścianie. Dobra. Dobra, przechodzimy do najważniejszego punktu programu, czyli samej lampy. O Boże. O, o, ładowareczka. Sorry, że będziecie widzieć moje nogi, ręce i tak dalej, ale ja nie mam tutaj warunków, żeby e, takie, takie rzeczy wam prezentować. E, no ale mówię, z drugiej strony wiecie, że to jest domowa prezentacja, a nie jakieś tam e, sponsorowane, sponsorowane testy, niby, niby w nawiasie testy. Tak. To chyba widzieliście u Zenona, większość z was u Zenona oglądała. Nóżki, nóżki z, z nakrętkami do mocowania. I co jest fajne, co mi się już spodobało, a nie we, nie we wszystkich lampach jest, w niektórych jest to po prostu opcja, to zawiesia. Linki do zawieszenia pod sufitem wraz z kołkami, śrubkami i tak dalej, i tak dalej. Może wykorzystam to do tego mojego, mówię, starszego brata Maspek-, Maspekta. Dobra. Jest. To jest ona. Niezwyciężona.
Oh. Kawał klocka, nawet trochę waży, kurde. E, poczekajcie, ja ją odłożę na chwilę gdzieś tutaj, zamknę pudełeczko, bo parę słów już tam... Parę słów wam powiem o niej, czym ona się różni od starszych modeli. Nie od tej, od tej mojej lampy e, morskiej, tylko od e, innych słod-, słodkowodnych. Przede wszystkim tak, zwiększono ilość diod e, w tych panelach. E, nie pamiętam, jak to się nazywa, jak oni to nazywają. E, kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam do ilu. trzynaście chyba. Czekajcie, trzy, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Tak, w tych starych chyba było trzynaście. To jest. Zresztą zaraz pójdę i policzę. Przecież mam starego Maspeksa. Maspekta. trzy, pięć, osiem, dziesięć, trzynaście. Tak. W starym, w starym było trzynaście. Tu mamy dwadzieścia, tak? Więc zwiększono ilość diod. E, zmieniono też e, same diody i sam, e, sam ten odbłyśnik, który tutaj jest, ten biały, na innej firmy. A, a o elektronice się nie wypowiem. No dobra. Lampa jest fajna, rzeczywiście fajnie, fajnie wygląda. Nie wstyd, nie wstyd jej powiesić, kurna, w, w salonie. Mm. Wyświetlacz niezbyt, niezbyt wielki, ale wystarczający, tak jak mówię, ten do, do podłączenia do telefonu. Przecież ten wyświetlacz mi tutaj jest w zasadzie w ogóle niepotrzebny. To jest na oprogramowanie, na jakieś tam aktualizacje widma i tak dalej, i tak dalej, nie? No, wszystko można ściągnąć ze strony Maxspecta, na, zgrać na kartę i potem tutaj zaprogramować, e, zaprogramować całą lampę. Trzy wentylatory do chłodzenia. E, o nich też będzie później troszeczkę. To już w momencie, kiedy jak lampa będzie świeciła. Dobra, to tyle z odpa- z odpakowywanka. E, biorę się za usuwanie z akwarium mojego starego oświetlenia i pokrywy, bo nie będzie już teraz pokrywy na trzysta pięćdziesiąt. Będzie cała ta lampa. I przejdziemy do tego, co świeci i co potrafi. Dobra, pauza. Dla Was to będzie mgnienie oka, dla mnie kurna pewnie z pół godziny albo i godzina roboty. Na razie.
Uff, jestem z powrotem. Eee, mówię, dla was to było po prostu przejście z jednego filmu do drugiego, a dla mnie minęło ponad godzinę. <laughs> Eee, dlaczego minęło ponad godzinę? A dlatego, że tu się męczyłem z powieszeniem tego, tego zasilacza. <laughs> Musiałem starą pokrywę po, po, no, troszkę rozbroić i no i zeszło, no i zeszło mi tyle czasu. <laughs> Już wam e, mówię. Lampę ustawiłem, świeci, świeci już ta. Lampę ustawiłem e, tak e, mniej więcej jakby o tej porze dnia czy tam wieczoru świeciłam, świeciły moje lampy. Jest, jest lekka różnica, tak? Wszystko jest ustawione na jednakowym poziomie. E, wszystkie e, pasma światła, widma światła są ustawione na jednym poziomie i mniej więcej na takiej wysokości świetlnej <laughs> jak, jak moja stara lampa. Wszystko e, ja robię to za pomocą tej aplikacji. E, można to zrobić na, za, za pomocą tych przycisków, które są, e, znaczy tego pokrętła, które jest na górze tej lampy. E, ale to rok temu, mówię, Zenon pokazywał przy tej lampie, jak to się tam, ten ja się nie będę powtarzał, bo to nie ma sensu, zresztą tyle filmików wideo jest, wideo jest na YouTubie i na samej stronie, na stronie Maxspecta, że, że można sobie podejrzeć. E, aplikacja jest prosta, w języku polskim. E, połączymy się albo przez sieć Wi-Fi, albo bezpośrednio do tego <clears throat> małego routerka. Zaznaczamy lampę, czy morska, czy, czy słodkowodna. No i mamy e, kolorki. E, jest jeszcze coś takiego jak tryb karmić. E, i tu są, ale to są chyba kontrolery do <clears throat> no, falowniki do akwarium morskiego. No ja te, z tego nie będę korzystał, więc wchodzimy do e, ustawiania, ustawiania kolorków. Kontrola, łączenie w toku. E, no musicie poczekać, bo ja się musiałem rozłączyć. A, bo oczywiście musiałem iść na fajeczkę. E, o i coś łączenie trwa długo. Już pierwsze moje takie wrażenie, e, zasilacz do tej lampy hałasuje. Żaden, żaden filtr, który, e, który miałem, e, tak nie hałasował jak ten zasilacz. E, może to będzie teraz słychać tu na tym filmie. Jest szum, normalny szum, kurde, więc jedynie zostaje szafka dobrze wygłuszona i schowanie do szafki.
E, to wieszanie jest dobrą rzeczą, bo tak sobie pomyślałem, no, mówię, a dobra, położę na, na, w szafce normalnie na dnie, ale gdyby zaczął nam filtr cieknąć, czy cokolwiek by się stało, kurna, co by nam mogło zalać ten zasilacz, no to on nie jest tani. On nie jest tani, więc lepiej go powiesić z boku. Jesteśmy pewni wtedy, że się nie zaleje. Dobra, jedziemy. Lampa na sto procent. Wow. <laughs> No tak. E, na pudełku jest napisane trzysta, trzysta watów, ale to nie jest trzysta watów mocy świetlnej, e, bo to jest e, trzysta watów. Tyle może pobierać ta lampa maksymalnie. Czyli włączą się wentylatorki, gdy ona się już trochę nagrzeje i będzie świecić z pełną mocą, a wtedy bierze trzysta watów. Nie, do, nie dotarłem do tego, z jaką mocą ona świeci, czyli ile ma lumenów. Eee, bo poczekajcie, no troszeczkę to eee, ściemnimy. O, może w ten sposób. Eee, bo no Przemek wiecznie powtarza, że te lumeny nie są ważne. Eee, te lumeny nam mówią, ile ta lampa, ile, ile ta lampa nam świeci. Waty nie da się przeliczyć, kurde. Tak jak kiedyś mieliśmy żarówkę czterdzieści watów, to tak ona y, pobierała nam, taka zwykła żarnikowa, pobierała nam z sieci czterdzieści watów i mniej więcej świeciła, świeciła z taką, z, tak, z taką mocą, dlatego te waty kiedyś były y, takie, no, dla każdego przystępne i, i ten. No, w dzisiejszych czasach, kiedy mamy ledy, każdy L E D świeci, świeci inaczej. <laughs> Dlatego jest ważna ta wydajność lumenów z wata. O, w ten sposób. Jeżeli ta lampa pobiera trzysta watów, a świeciłaby z mocą stu, czy tam, nie wiem, pięciuset, pięciu tysięcy lumenów, czy tam dziesięciu tysięcy lumenów, no to wtedy przeliczamy to i określamy, czy, czy lampa ma dobrą wydajność, czy ma kieps-, kiepską wydajność i tak dalej. Dobra, kurde, aplikacja mi się wyłączyła. E, znaczy telefon mi zgasł. E, jest. E, więc tak e, mówię, jedziemy z powrotem sto procent i będziemy, jak widzieliście, tu, znaczy no, albo tu wam zdjęcie wrzucę, są cztery suwaki. Jest e, Cool White sześć tysięcy kelwinów plus e, Warm White trzy tysiące kelwinów. E, teraz jest na sto procent, ściemniamy do zera. Ściemniamy do zera.
<laughs> Następnie mamy zielony, pięćset dwadzieścia e, nanometrów. Ściemniamy do zera. <laughs> Czerwień sama została. E, red sześćset dwadzieścia nanometrów. Ściemniamy do zera. Zostały nam niebieski. Blue czterysta pięćdziesiąt nanometrów. Możemy ściemnić też do zera. Lampa zgasła. E, dobra, jedziemy Cool White od początku sześćdziesiąt procent. Ale te sześćdziesiąt procent nie daje nam tylko... E, muszę zrobić zdjęcie tego no, ekranu, żeby wam pokazać. E, daje nam taki wykres. Dajemy na <clears throat> sześćdziesiąt procent ten pierwszy suwaczek z tym tylko, tylko białym, białym światłem i mamy taki efekt. Czyli dosłownie tak jak moja lampa poprzednia świeciła, tak, tak mógłbym korzystać tylko z jednego, z jednego pasma tutaj, kurde, w, w tym akwarium. No jest bardzo zielono, no. Ale jak damy na sześćdziesiąt procent powiedzmy, no to jest tak. Dobra, dołóżmy zielonego też na sześćdziesiąt procent. Jest bardzo zielono. Dołóżmy niebieskiego na sześćdziesiąt procent. No, już trochę lepiej. No i teraz czerwony też sześćdziesiąt procent. Ach, za czerwono, nie? Białego trzeba dołożyć. O, w ten sposób może. Biały gdzieś tam na sześćdziesiąt parę procent. Nie wiem, muszę się tym pobawić. Ja, ja to robię przy was pierwszy raz dopiero teraz i, i bawię się, bawię się razem z wami. E, dobra. Co, co mi się w lampie nie podoba? Już wam mówię. Już wam mówię, tylko otworzę sobie zdjęcie, które zrobiłem. Zdjęcia, które zrobiłem. Kurde, gdzie to jest? No patrzcie, jak na złośniała teraz. W, <laughs> w instrukcji obsługi, a ja wezmę sobie instrukcję, a nie mam, dobra. E, na przykład konserwacja lampy.
Eee, usuń kurz i brud zalegający w wiatraczkach. Regularnie i dokładne czyszczenie wiat-, e, czyszczone wiatraki działają dłużej niż te, które nie są. Wiatraczki to część zużywalna. E, wiatraczki to części zużywalne i muszą być wymienione co dwadzieścia cztery do trzydziestu sześciu miesięcy, zależnie od częstotliwości czynności konserwacyjnych wykonanych na nich. To już Wam mówię, w tej, ta moja stara lampa ma około dziesięciu czy tam jedenastu lat. Wiatraczki nigdy nie były wymieniane i nikt w instrukcji tam, tamtej lampy nie napisał, że tam trzeba wiatraczki po dwóch latach czy trzech latach wymienić. Zresztą to są wiatraki, które, które są stosowane w, w, nie, w komputerach stacjonarnych i tak dalej. Ktoś kiedyś wymieniał wiatraczek, kurna, w, w komputerze po, po dwóch latach? Czy tam trzech nawet? <laughs> No, to już mi się nie spodobało, powiem wam. To, że trzeba czyścić, jest ok. No ale kurde, że ma wytrzymać dwa lata? Hmm. Dziwne. E, następna sprawa. LEDowe systemy oświetleniowe Maxspect R S X e, pokryte są dwunastomiesięczną gwarancją, która obejmuje wady produkcji. E, dwa lata. Dwa lata była gwarancja Maxspecta zawsze na lampy. Nie wiem, dlaczego teraz zmienili na dwanaście miesięcy. Ale co jest dla mnie najważniejsze i dalej, kurde, e, czytamy. E, jest napisane, no według mnie, no kurde, no, no skandaliczna, skandaliczna, skandaliczne podejście firmy e, przy takiej cenie, kurde, tak? Lampa w stonce kosztuje prawie cztery i pół tysiąca plus ten Wi-Fi, kurczę, no router, no to jest tam cztery tysiące sześćset czy tam cztery tysiące siedemset, kurde. Kwota astronomiczna. Dla mi, dla mnie, gdybym ja miał zapłacić takie pieniądze za, za tą lampę, ja bym przeczytał coś takiego, to bym odniósł ją do sklepu i, i poprosił o zwrot pieniędzy. Już, już czytam wam, o co, o co chodzi. Zresztą wklejam wam tutaj zdjęcia, to możecie, możecie czytać razem ze mną. Jeżeli wada produkcji pojawi się w okresie gwarancji, Maxspect Ltd zastrzega sobie prawo naprawy przy użyciu zarówno części nowych, jak i regenerowanych, bądź wymiany na produkt nowy bądź regenerowany produkty, produktu wadliwego bez dodatkowych kosztów. Powiem tak, brzydko, no kur...
Pieczone. E, jak poszedłbym do, do, nie wiem, do salonu samochodowego <laughs> i by mi powiedzieli, że udzielamy panu gwarancji na rok, czy tam na dwa lata, jeżeli panu się zepsuje samochód poważnie w ciągu tych dwóch lat, to my panu wymienimy ten samochód, ale na jakiś taki po remoncie, wie pan. No kurde, no. No chciałby was też dostać e, po roku użytkowania lampę, lampy, nie wiem, psuje się, przepaliło się coś, czy, czy, czy tam w środku coś poważniejszego i oni wam wymieniają lamp na, na, na lampę, która ma dwa albo trzy lata, może świeci. Nie wiecie, ile te e, klastry, czy jak one się tam nazywają, ile one mają godzin wyświeconych, tak? A może ktoś miał to włączone dwadzieścia cztery godziny na dobę, kurde. E, oni mu dali nówkę, a tobie dadzą starą, regenerowaną, bo tam wymienili, nie wiem, jakieś diody, czy, czy, czy coś takiego. E, <laughs> no... No nie uważacie, że to trochę śmieszne, kurna, jak na taką firmę i na taką cenę takiej lampy? No, no dobra, e, powiem wam tak, bawię się dalej, będę ustawiał ten zmierzch, świt, kurde, i tym podobne rzeczy. Zobaczę, muszę przede wszystkim sprawdzić, jak te rośliny tutaj zareagują, jak glony zareagują na, w tej, w tej mojej trzysta pięćdziesiątce. E, Lampa fajnie wygląda i ja wiem, że ona bardzo dobrze świeci, no bo to nie jest, no opinie są, są od y, lat już, kurna, znane na, na, na internecie, kurczę, i, i pokazywane są w naprawdę dobrych y, firmach takich, y, powiedzmy sobie to nie akwarystycznych, no nie wiem jak to powiedzieć, w firmach zajmujących się pielęgnacją akwarii i, i, i no ludzie, którzy się znają, no chwalą te lampy. No ale, no mówię, no nie ma, nie ma czegoś, do czego by się nie można było przyczepić. Dobra, e, tyle z tego mojego rozpakowywanka, tyle z, z świecenia tej lampy. E, pewnie jeszcze wrócę do niej, pewnie jeszcze zobaczę, e, co tam w tej aplikacji jest e, fajnego, a może nie fajnego, może znowu się czegoś przyczepię. E, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!